Hello, hello. No, oglądałem się bardzo wielu filmików, jak przewozić kaczki. My będziemy robili migrację naszych kaczek. Prawdopodobnie na dwa razy będziemy to robili. Ale myślę, że to się uda. I chcę pokazać, jak są zajebiste kaczki na pastwisku, jak fajnie się nimi zarządza, jak fajnie się nimi tutaj różne rzeczy z nimi robi, jak jest łatwiej niż z broilerami, których nie trzeba targać i nosić. No zobaczymy, ile kaczek uda nam się tutaj przewieźć. Najwyżej przejedziemy na dwa razy. Prawda jest taka, że one powinny być już przewiezione dawno, ale że no tutaj pastwiska i tak dalej, wiecie, jastrzębie, cuda. Ostatnio kurde kruki, gęsi mi zażerają, paskudy jedne.
Dobra,
No dobra, już pierwsze weszły.
O, pierwsza kaczka wlazła. Dawaj, wchodzi. No, jak pięknie.
Dobra. Powoli, powoli, one sobie wejdą, patrz. No muszą mieć wygodniejsze wejście.
Jeszcze tutaj te dwie czeka. Jeszcze te dwie by trzeba było.
To już ręcznie. To już ręcznie. Dobra, patrz. No dobra, to jedziemy na pastwisko. Ja już widzę, że musi być dłuższe wejście i musi być płotek dookoła, żeby one wprost na to wchodziły, nie? Bo spadały tam na boki, chociaż widzisz, ale powolutku wchodziły. To jest spoko, że one powolutku wchodziły. Tak sobie ładnie stanęłaś?
Na serio. Jechałam sobie.
No.
Czekaj.
Odsuń się. Ojejku. Ta też słaba.
Nie, chodzi.
No chodzi, ale ledwo.
Ładnie się stanęła. Tato, ja znowu przyjadę tu, ja znowu pojadę na tym, bo że zamknęłam bramę później.
A to za chwilę, bo teraz musimy